Słuchajcie, zdrapki, jakie udało mi się dzisiaj kupić, jakie kupiłem, czarny diament. Do wygrania, słuchajcie, jest tutaj pół miliona, pięćset tysięcy złotych. No i zasady widzę, że są tak jak wszędzie. Zdrapujemy na górze wygrywające liczby. Jeżeli te liczby gdzieś nam się tutaj pojawią na dole, no to wygrywamy przypisaną do tego kwotę. Oczywiście mamy jeszcze talizmany. Mamy tutaj znajdź taki symbol lub taki symbol, widzicie? Diamencik oszlifowany. No i tak otrzymujemy też przypisaną do tej, do tego symbolu kwotę, a nawet wielokrotność tej kwoty. Eee, lecimy z koksem, zobaczymy, zobaczymy, co tam się kryje w tych zdrapkach. Wygrywające liczby, jakie tutaj się kryją w tej pierwszej zdrapce, to jest pięć, trzydzieści sześć, trzynaście, szesnaście i dwanaście. I teraz szybciutko zobaczymy wspólnie, czy udało się coś wygrać. dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy. Co tutaj jest? Tutaj jest piętnaście. No tak, jak sami widzicie, wszystko tak o jeden. Tu jest trzydzieści pięć, tu trzydzieści sześć, tutaj siedemnaście, a wygrywająca szesnaście. I tak wszystko po prostu mijamy się o jedno. O jedno. Tutaj dziewiętnaście, dziewiętnaście nie jest wygrywającą. Tu jest jedynka, tu jest zero trzy, tu jest trzydzieści jeden, jedenaście, siedem, czternaście, dwa. No niestety żadna z tych liczb nie jest liczbą, która da nam chociaż najmniejszą wygraną. Przyspieszam, żeby nie nudzić. W pierwszej zdrapce nie widzę wygranej. Przechodzimy do drugiej i może tutaj się szczęście do nas uśmiechnie. Wygrywająca liczba pierwsza to czterdzieści, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, sześć, dwadzieścia cztery. Jest tu jakaś wasza szczęśliwa liczba? Mojej nie ma akurat, ale to nie oznacza wcale, że, że nie wygram dzisiaj.
No nie ma tutaj wygrywającej. dwadzieścia dwa nie wygrywa, dwadzieścia siedem nie wygrywa, trzydzieści osiem też nie, dwadzieścia pięć nie, trzydzieści pięć nie, dziewiątka, trzydzieści siedem. To nie jest nasza wygrywająca liczba. Tutaj mamy jedenaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia trzy, dwanaście i osiem. No niestety w tych dwóch zdrapkach nie znalazła się ani jedna wygrywająca liczba, więc wtopiłem dwadzieścia złotych, nic nie wygrałem.